Strzała Tolo, witam serdecznie wszystkich widzów Kolby. Słuchajcie, dzisiaj odcinek inny niż wszystkie, ponieważ nie będę prezentował produktu, tylko zrobimy taki odcinek ciekawostkę. Dokładnie będzie to eksperyment, który będzie polegał na tym, że przetestujemy sprzęt, który teoretycznie nie nadaje się już do użytku. Fiku miku i już w kurniku. Zapewne słyszeliście już o marce Vortex. Vortex to producent wysokiej jakości optyki z USA, ale generalnie znani są z tego, że posiadają tak zwaną gwarancję VIP. Gwarancja VIP Vortexa oznacza tyle, że nawet jeśli coś stanie się z waszym sprzętem, z waszej winy, nieumyślnie coś zrobiliście, to Vortex wymienia na nowy lub naprawia. I co ważne, nie musicie mieć przy tym paragonu. Ale co z producentem? Jeśli to byłby słaby sprzęt, słaba optyka, słaba mechanika, to wracałyby masowo do producenta, no i w rezultacie za jakiś czas Vortex by zbankrutował. Ale oni się tego nie boją, bo wiedzą, że produkują naprawdę wysokiej jakości sprzęt, przede wszystkim wytrzymały. Mówiąc o wytrzymałości na przykład celowników optycznych Vortexa, chciałbym Wam pokazać jeden z nich. Jest to Vortex Venom, czyli już wyższa półka. Parametry od 5 do 25 na 56, tubus 34 mm. Bardzo fajne taktyczne wieże odsłonięte, fajne, wyraźne kliki. Ale zobaczcie, co tutaj się stało. Ok, już mówię. Venom został trafiony pociskiem ze strzelby. Jest to pocisk typu Breneka, czy po angielsku Slug. I został trafiony centralnie na obiektyw. Jak spojrzycie sobie tutaj, to szkło, obiektyw jest całkowicie stłuczony. To szkło cały czas jest całe, ale jak widać jest mocno popękane. Ale to, co tutaj się stało, no to jest totalna demolka. Pocisk sobie wleciał tutaj i wyleciał z tej strony. Dodatkowo tubus zaraz przy obiektywie już został mocno naruszony, jest pęknięty. Tutaj mogę powiedzieć, trafił kolejny pocisk. W jakich okolicznościach to się stało? Niech pozostanie to naszą tajemnicą, to nie jest ważne, ale powiedzmy, że celownik tak paskudnie oberwał. I teraz test, taki eksperyment. Czy uda się wyzerować, czy ten celownik cały czas działa? Powiem Wam, że zaraz to zresztą pokażemy na kamerze takiej specjalnej, że jak patrzymy przez ten celownik, to cały czas siatka celownicza jest nienaruszona i ten obraz cały czas jest całkiem niezły. Okazuje się, że jak wziąłem ten celownik tak na sztywno i zacząłem kręcić bębnami, to punkt celowania się przestawia w lewo, w prawo, góra, dół. Czyli można założyć, że ten celownik cały czas działa, pomimo że dostał z Breneki. Co to jest amunicja typu Breneka? Nie każdy może wiedzieć, czyli tam po angielsku slug. Więc pokażę Wam.
Wcześniej celownik dostał ze strzelby, teraz też strzelamy ze strzelby. Jest to Mossberg 590A1, strzelba typowo policyjna, wojskowa. No i mamy tą amunicję, jest to najmocniejsza amunicja praktycznie używana w strzelbach. Breneka, czyli slug, czyli scalony pocisk, wielka, gruba klucha. Zaczynamy. I teraz, żebyście mieli wyobrażenie, jak mocna jest ta amunicja, mam tutaj dwie deski po około 2,5 cm, czyli razem 5 cm. Zobaczycie, co się stanie z tymi deskami. No i proszę bardzo, jedna deska, tutaj tylko połowę znalazłem, a druga dziura na wylot. Podejrzewam, że jakbym ustawił trzecią deskę, to też spokojnie by przebiło. No i teraz pytanie, które nas tutaj przywiało. Czy celownik Vortex Venom trafiony takim pociskiem, który no, generalnie zrównał go z ziemią, jest w stanie jeszcze funkcjonować i działać na karabinku? Ja mam tutaj swój karabinek, jest to cz455, karabin bocznego zapłonu. Mam montaż Vortexa i założę go w tej chwili, wyzeruję i zobaczymy, czy cały czas trzyma zero. Sprawdzimy to. This is crazy, but he's my number, so call me maybe. Ok, luneta zamontowana na karabinku. Montaż fajnie trzyma, widzę, bardzo fajny, solidny jest ten montaż. No i teraz zasadnicze pytanie, czy da się w ogóle ustawić taki celownik, który ma dziurę z tej strony? O, hello. Dobra, zaczynamy. Jeśli nie chcemy używać słuchawek, to akurat ten karabinek ma możliwość zamontowania tłumika. Wtedy będzie ciszej niż z wiatrówki. Pierwsze 2-3 strzały, żeby w ogóle wstrzelić się w tarczę. Tutaj jest 25 metrów. Chcę zobaczyć w ogóle, gdzie ten pocisk ląduje. Jeszcze raz. No, jest dobrze, jest w tarczy. I teraz przechodzimy na taki dystans docelowy, czyli 50 metrów. No i teraz tak, słuchajcie, obraz nie jest do końca jasny, ale spokojnie widzę tarczę. Regulacja powiększenia działa bezbłędnie. Krzyż jest w idealnym stanie, zresztą zobaczycie to na kamerze. I co ciekawe, na powiększeniu 5, przez to, że blacha wygięła się do środka, jest właśnie ten obraz jest lekko nieczytelny, ale spokojnie można strzelać w tarczę na powiększeniu 5. Natomiast jak sobie bierzemy powiększenie 15, 20, 25, obraz się staje dużo lepszy. Oczywiście musimy jeszcze wyregulować paralaksę. Boczna paralaksa też działa.
Chodzi z lekkim oporem, ale działa. No i nie jest źle. Praktycznie się wstrzeliłem. Tylko teraz tak. Przez to, że obraz jest lekko zaciemniony, nie widzę przestrzelin na czarnym. Natomiast tarcza jest bardzo dobrze widoczna. Jestem w stanie nawet policzyć z 50 metrów, policzyć cyferki i wszystkie tam oznaczenia, ale na białym. Na czarnym jest lekko niewidocznie. No i dobra, celownik jest wyzerowany, ustawiony. I teraz zamontujemy taką specjalną kamerę. Ustawimy tam jakieś cele, tak żebyście też mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda. I teraz zobaczcie, pierwszy strzał poszedł mocno do góry, w ogóle nie trafił w tarczę. Przestawiłem bębny i od razu wstrzeliłem się gdzieś koło dziewiątki, nie widziałem dokładnie, ale potem strzeliłem drugi raz i trzeci i widzę, jestem tutaj w dziewiątkach, więc idealnie. Praktycznie nie musiałem ustawiać pokrętła lewo-prawo. Ale to było na 20 metrach, żeby wstępnie wstrzelić się w tarczę. Przyszedłem sobie na docelowe 50 metrów, no i zacząłem strzelać tutaj. Pierwszy strzał, drugi, trzeci. Tutaj ten trzeci wiedziałem, że już jest dobrze, bo nie widziałem przestrzeliny, ale było na czarnym, więc zacząłem strzelać do punktów na białej tarczy. Więc sobie wybrałem czwórkę i jedynkę. To był pierwszy strzał, tu jest drugi. Dałem jeszcze 2-3 kliknięcia w prawo i jesteśmy praktycznie w celu. Więc zobaczcie, już teraz wstępnie wstrzeliliśmy się w cel. Udało się ustawić taki celownik na karabinku. Jeśli jesteśmy w stanie strzelać precyzyjnie na 50 metrów, to na 100, 200, 300 tak samo. Oczywiście ten rozrzut, to skupienie powiedzmy w MOA będzie większe, ale jak najbardziej celownik działa. No okej, słuchajcie, jak widzicie, łuski po strzelbie na 50 metrów bez problemu. Ja wiem, że to nie jest jakiś wymagający cel dla tego typu karabinka, który potrafi strzelać naprawdę bardzo precyzyjnie. No ale słuchajcie, mamy celownik jaki mamy. I tutaj naprawdę nie było problemu żadnego. Ten celownik tak naprawdę działa. Dało się go wyregulować, ustawić. Da się strzelać precyzyjnie na 50, jeśli na 50 to i na 100, na 200. Jedyne co, to obraz nie jest taki klarowny jak wiadomo w celowniku, który byłby 100% sprawny. No ale tu jest taka dziura.
Więc coś za coś. I teraz nachodzi mnie takie spostrzeżenie. Zobaczcie, celowniki Vortexa używane też są w wojsku. Jeśli nawet taki celownik dostanie kulkę, wiadomo, działania wojenne, więc taki sprzęt, nawet uszkodzony, potrafi cały czas działać. To też daje do myślenia. I to byłoby wszystko na dzisiaj. Ten nasz test, ta ciekawostka, którą dla Was dzisiaj przygotowałem, taki swoisty eksperyment, myślę, że się udał. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, jeśli jesteście pierwszy raz na naszym kanale. Jeśli macie jakieś pytania, komentarze co do tego filmu, to proszę piszcie pod spodem. Chętnie podzielę się też z Wami moimi spostrzeżeniami. Może wymienimy nasze jakieś tam sugestie co do tego tematu. Na dzisiaj to będzie już wszystko. Dzięki za obejrzenie do końca. Cześć!